Witam w kolejnym filmiku. Wykorzystam czas jeszcze teraz, w tym momencie nikogo nie ma. Nikogo nie ma w moim przedziale. Co prawda większość drogi jechałam fajnie, tylko z jedną osobą, później różnie to było, natomiast w tym momencie jest pustka totalna, zostałam tylko ja. Trasa jest długa, także pewnie zaraz ktoś wsiądzie, ale póki ktoś nie wsiadł, to mogę powiedzieć, że z tych wszystkich moich zapachów, które dzisiaj użyłam, a różne zostały zaaplikowane, Interdit d'Orange Experimentum, Votum Soul Couture, różne generalnie. Mogę powiedzieć, że to Votum bardzo mocno gra i o Votum napisałam krótkie omówienie i dodałam też, on jest na Instagramie, ale też dodałam w formie takiej, powiedzmy, wieści perfumowej, w takiej formie posta. Niestety nie dołączyłam wszystkich zdjęć, częściowo tam dołączyłam, może później spróbuję resztę, w każdym razie tam są wieści, tam jest też w treści posta omówienie tego Votum. Jest też informacja odnośnie perełki okazji na Madeleine Masque Milano. Przypomnę, że jest to marka, którą bardzo lubię, zresztą marka powiązana z Soul Couture i z Milano Fragranze, to już mówiłam. Jeżeli chodzi o Madeleine, mam ten zapach w postaci flakonu, kiedyś pokazywałam i to jest bardzo szlachetny, taki dosyć w stronę migdałowości gourmand, a przypomnę, że ja generalnie za gourmand nie przepadam, także jeżeli mamy jakiś taki właśnie szlachetny gourmand, to tak naprawdę w wydaniu właśnie Masque Milano Madeleine to się naprawdę udało. Tam jest taka wręcz nawet trochę gorzki migdał. Generalnie jest słodkawość, kremowość, pudrowość, takie właśnie tego typu klimaty gourmand. Ale to jest wszystko takie bardzo wyważone, szlachetne, nie jest zasłodzone, nie jest infantylne, także bardzo polecam.